Hot Wheels zapłacili mi za stworzenie tego filmiku.
Hurra! Och! Miasto Hot Wheels jest niebezpieczne! Jestem gotowa! Jeden, dwa, trzy, teraz! Wow, fajnie! Słyszysz coś? Tak! A! A! Och, zadzwońmy do mamy! Tak. My, a, my, a.
O, cześć dzieciaki, co słychać?
Mamo, potrzebujemy więcej samochodów.
Och, mam Hot Wheels w kuchni, zobaczcie.
Dziękujemy, mamusiu, do zobaczenia!
Dziękujemy, mamusiu, do zobaczenia.
Wow, wow, wow! Nicole, Nicole, jestem gotowy! Hurra! Zaadoptujmy stworzenie! Hurra! Hurra! Zróbmy to! Tak. O, tutaj jest! Och! Tam jedzie! Och! Hej, auto T-Rex! Och! Na razie! A, och, a! Jestem gotowy! Ja też! Dobra, stworzenie, chcesz więcej samochodów? Zróbmy to, please! Nie jest taki straszny, jest przyjazny! Jest taki słodki!
Chris, spójrz, to mapa miasta Hot Wheels. Tak, miejmy więcej miasta. Tak. Chris, zadzwońmy do mamy. Tak.
Cześć, dzieciaki!
Miejmy więcej zestawów.
Dobrze, zamówię je. Witam, chciałabym złożyć zamówienie. Dobrze.
Hurra! Wow! Wow, miasto Hot Wheels! Och! Wow, wow! Wow, wow, wow! Zbudujmy miasto Hot Wheels! Hurra! Odczepiasz i przyczepiasz. Arr, chcę jeść! Arr! O nie, miasto Hot Wheels jest niebezpieczne! Wrum, wrum, wrum! Straż pożarna do dzieła! Czas start! Jeden, dwa, trzy. Kto wygra?
Dziękuję Hot Wheels za sponsorowanie i pomoc w stworzeniu tego filmiku.